Cześć, z tej strony Łukasz Gołębiowski. Jesteśmy właśnie na torze wyścigowym we włoskiej Vallelundze, gdzie uczestniczymy w wydarzeniu organizowanym przez twórców gry Assetto Corsa. Zanim posadzono nas przed konsolową wersją tej produkcji, mieliśmy także okazję pościgać się nieco na prawdziwym torze, w prawdziwych super samochodach.
Assetto Corsa oryginalnie debiutowało w roku 2014, ale aż do teraz gra dostępna była jedynie w wersji na PC. Konsolowi fani motoryzacji czekali długo, ale ich cierpliwość się opłaciła. Po kilku opóźnieniach najlepszy wirtualny symulator samochodowy trafi na PlayStation 4 i Xbox One już 26 sierpnia. Po kilku godzinach spędzonych z tą wersją podczas eventu organizowanego przez Kunos Simulazioni muszę przyznać, że zdecydowanie warto było czekać. Jeżeli mieliście okazję bawić się wersją na PC, wiecie, czego się spodziewać. Wszystkie modele samochodów oraz tras są niezwykle szczegółowe, a dzięki zastosowanej technologii przeniesiono je na cyfrową płaszczyznę w skali 1:1. Najistotniejszy aspekt, czyli mechanika jazdy, także nie stracił w konsolowej wersji nic ze swojego uroku. Zarówno prowadzenie Audi R8, McLarena P1, jak i BMW Z3 wypada koncertowo, ale co istotniejsze, faktycznie przypomina wrażenia z jazdy ich prawdziwymi odpowiednikami. Podczas projektowania gry twórcy postawili sobie za cel stworzenia tytułu, w którym poradzi sobie każdy, kto ma prawo jazdy, i udało im się to także w wersji na PS4 i Xbox One. Choć podczas siedzenia przed ekranem żołądek nie podchodził mi do gardła jak wtedy, gdy dociskałem pedał gazu na długiej prostej na torze Vallelunga, to i tak cyfrowa jazda okazała się być niemal doskonałą kalką prawdziwych wyścigów. Nie jest to oczywiście dzieło przypadku. Twórcy przed stworzeniem Assetto Corsy pracowali przez długie lata nad konstruowaniem symulatorów dla samochodowych potentatów takich jak Ferrari. Wszystkie dane, parametry oraz statystyki, które wówczas zdobyli, przenieśli po prostu na płaszczyznę gier wideo. Tak jak w przypadku fizyki oraz modelu jazdy twórcy nie musieli iść na żadne kompromisy, tak cięcia nie ominęły już sfery graficznej. Auta i droga, podobnie jak efekty świetlne, wciąż wyglądają fantastycznie, ale obiekty poza trasą nie miały już tyle szczęścia. Tu i ówdzie da się zaobserwować nieco niższą rozdzielczość, ale twórcy nie zdecydowali się na to bez przyczyny. W zamian udało im się utrzymać pełną płynność gry i w Assetto Corsa na konsolę możemy cieszyć się stałymi 60 klatkami na sekundę. To w samochodówkach w końcu znacznie ważniejsze niż szczegółowe drzewka w tle, nikt z graczy nie powinien więc na to przesadnie narzekać. Jeżeli więc posiadacie którąś z konsol obecnej generacji, nie mieliście jeszcze okazji testować Assetto Corsy na PC, a jednocześnie przechodzą Was dreszcze na sam dźwięk ryku kilkuset konnego silnika, możecie śmiało odkładać pieniądze na 26 sierpnia. To już ostatnia prosta.